Cześć, siemano, witam was w trochę nietypowej oprawie, mianowicie jest to Terraria. Mam zamiar zrobić serię z tego. Wydaje mi się, że teraz Terraria po tym patchu, teraz to jest patch, tu mam wersja jeden kropka dwa zero kropka dwa, yy, stała się wiele ciekawsza niż była, a była bardzo ciekawa. Więc wydaje mi się, że jest w co grać i jest jak... Mm, może jest co grać i można tutaj coś popróbować. Wydaje mi się, że seria z Terrarii byłaby spoko. No będzie taki seria poradnik też trochę. Niewiele o Terrarii wiem jednak, ale chciałbym się też dowiedzieć o niej dużo. Niekoniecznie od was. Proszę, błagam, nie tipujcie. Ja potem sobie sam oglądnę wiki, jak będę chciał. Jak będę miał problem z czymś. A na razie stworzymy sobie nowy charakter. Zrobimy mu jakieś włosy, jakoś coś tam, coś tam pokminimy. A zrobimy mu takiego niebieskiego tego. Zmienimy mu trochę fryzurę. Zmienimy mu takie dziwre, dzikie afro mu zrobimy. Tylko zrobimy bardziej brązowe. Co wy na to? Takie brązy, brązy, brązy. O, coś w tym stylu. O, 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 coś w tym stylu. No, albo trochę ciemniejsze jeszcze. Takie, dobra, niech będą, ok. Oczy zrobimy mu niebieskie, żeby był ładny. Takie chamsko niebieskie, ok. Skin. Kolor mu zostawimy trochę ciemniejszy, jednak mu zrobimy. Takiego go zrobimy, ok. Um, shirt. Koszula, koszula. Jaką mu koszulę zrobić? A zrobimy mu żółtą. Taką jaskrawą. O. Moment, jeszcze muszę wycelować trochę w ten żółty. Okej. Dobra, kochani, wracam się do was na chwilę. Na chwilę, dosłownie zrobimy tą postać. I będzie się... I będę musiał niestety na chwilę skończyć. Oczywiście to będzie w nagraniu niewidoczne, ale dla mnie będzie dłuższa przerwa, muszę iść yy, z mamą gdzieś tam coś tam pozałatwiać. Więc... Mm, aż to nieważne. Będzie po prostu takie cięcie i tak lekkie wystrzelenie z rytmu, ale to nie będzie aż tak zauważalne, mam nadzieję. Teraz dokończymy tą postać. Aha, chciałem wam jeszcze powiedzieć na temat oprawy muzycznej w tej grze. Jest ona taka... Nie jest ona fa-, taka bardzo, bardzo yy, wykokszona albo coś w tym stylu, ale jest przyjemna, jest taka naprawdę, aż chce się czasem tą grę grać dzięki tej oprawie muzycznej. Jest bardzo miła, jest taka, jak wchodzi się na któryś biom, to jest taka biom, <laughs> yy, to jest taka, na przykład jak wchodzimy na biom tam, gdzie są wrogowie, nie pamiętam jak się ten biom nazywa. Jakiś taki dziwny biom, to jest taka strasznie taka chora, taka psychodeliczna, coś w tym stylu. A jak wchodzimy sobie na, na przykład siedzimy na normalnym, to, to sobie z-, Wróć, softcore, softcore, zostawimy softcore'a. To jest taka spokojniejsza, taka łagodniejsza. Dobra, stworzyliśmy sobie postać. Aha, jeszcze to. Tak, żebym sobie wiedział. Mam nick jak w tym. I stworzymy nowy świat. Yy, tego świata sobie zrobimy large. I sobie napiszemy... Albo nie tak, nie, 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 nie. O tak, będzie prościej. Po prostu, żebym zapamiętał. I teraz się ładuje. Ja tak się na razie... Moment, jeszcze sięgnę po telefon. Czekam, aż się załaduje. W Terrarii ogólnie jest, powiem wam, bardzo masakry-, nie, masakryczna ilość opcji. Gdyby Minecraft był tak rozbudowany, to wiecie, Minecraft tam kiedyś ma ten koniec, jak się pokona tego smoka z Enderu. Ale w tej grze, jakby tam na przykład przenieśli możliwości z tej gry na Minecrafta i tak Minecraft, tak jak się niby tam kończy, miałby się kończyć tutaj, jak jest ta Terraria. Już trochę się gubię, co mówię, ale mówię dalej. Mówię, Boże, dobra, nieważne. To tam, to Minecraft był po prostu chyba nieskończony. Jest tu masakryczna ilość tych opcji. Na pewno nie obejdę się bez Wikipedii i waszej pomocy, ale to na razie ja wam powiem kiedy. Spokojnie, wtedy będziecie wszystko wiedzieć. Odcinki będą się pokazywać tak dwa razy w tygodniu. Dwa razy w tygodniu lub raz w tygodniu, zależy od mojego czasu. Wiecie, mam trochę napięty teraz y, okres, gdyż iż mam szkołę, a mam teraz jakiś... Boże, mam teraz jakiś taki typowy czas, w których mam milion tysięcy sprawdzianów. No dobra, wchodzimy. No lag mnie złapał. Właśnie ten świat trochę tworzy, ale trudno. Za pierwszym razem, na, na szczęście tak jest nie za każdym. Więc też już teraz się przemęczymy, potem już będzie lepiej. Widzicie, gra jak na dwa D jest bardzo ładna. Muzykę ch-, słyszycie jaka jest. Jest przyjemna, łagodna i nie męczy. I to jest najważniejsze w takiej muzyce, czy będzie bardziej zachęcała do gry, bo w sumie ta muzyka dodaje tutaj uroku dużo.
O cóż, zaczęliśmy, zaczniemy od zbierania drewna, bo jest chyba najbardziej potrzebne. Ja zazwyczaj robię tak, że zbieram drewna dużo, ile mogę. Znaczy no, tak, żeby mieć koło stu kawałków. Na razie mam czterdzieści siedem. Już mam pięćdziesiąt pięć. I potem lecę sobie do kopalni. I tam prze-, przebywam, znaczy tam sobie robię jakąś taką prowizoryczną bazę właśnie. Zdobywam trochę surowców i chodzę na zewnątrz. Ale tym razem spróbuję zrobić od razu bazę. Takie wiecie, znajdę sobie miejsce i od razu bazę zrobię. Tak, wydaje mi się, że będzie... Znaczy, że jak spróbuję, to nic, y, się nie stanie złego. Więc spróbujemy tak. Widzicie, znowu muzyka się zmieniła, jestem na innym biomie. Na początku załadowała się ta zwykła, a teraz jest inna. Ta jest taka lekko dziwna, ale da się przeżyć. Tu są wielkie drzewa, to sobie je skosimy. Od razu koty mi się dobijają do pokoju, mi wystraszyły teraz. O Boże. Dobra, jeszcze sobie to zbierzemy drewienko. Jeśli chodzi o potwory w tej grze, to powiem, że jest ich sporo. Nie wiem dokładnie ile, kiedyś pamiętałem dokładną ilość, ale jest ich dosyć dużo. Są slajmy, ale nie dość, że są slajmy, to są slajmy niebieskie, one się nazywają inaczej, czerwone i tak dalej, i tak dalej. I tych slajmów jest naprawdę dużo. Zbierzemy sobie jeszcze kamienia trochę tutaj, bo jest na zewnątrz, to sobie zbierzemy go. Jest tu dużo tych potworów, są też takie potwory nieagresywne, no i oczywiście są zombie, ale to w nocy. Jeśli chodzi o noc, to zombie nie spalają się tak jak w Minecrafcie, że spala je... Boże. Że wypalają się podczas jak słońce wychodzi, tylko po prostu one uciekają zanim słońce wejdzie i potem ich już nie ma. W nocy latają też takie latające oka są. One są też dosyć szkodliwe i takie lekko wkurzające, ale da się je przeżyć. Tutaj widzę już, widzicie, wazony jakieś. Z tych wazonów można cenne rzeczy znaleźć czasem. Najbardziej przydatne są skrzynie. Znaczy przydatne, najbardziej takie właśnie, co jest lód taki randomowy, są skrzynie. Widzicie, tutaj napisałem na przykład, o, już są. Tam przed chwilą były zielone slajmy, a tutaj są niebieskie slajmy. A, nie, o, muszę go zabić, tak, bo muszę trochę uzbierać sobie tych takich kulek, co z nich wypadają, bo sobie robię z nich potem pochodnie. Aha, bo ja mam ten taki drewniany mieczyk, nie lubię takich. Jeśli chodzi o broń, to jest tutaj dużo tych broni, ale lamie. Jest tu sporo tych broni. Jest, są miecze, ale miecze dzielą się na takie, które mają, które atakują tak jak właśnie jak ten kilof, czyli takim wymachem długim, takim dużym wymachem, takim naokoło. A są też miecze, które atakują na wprost, jak ten.
O, widzicie, tak atakuje. I on jest ograniczony, jeśli chodzi o właśnie atak. Mi się najbardziej tym z takim, co ma knockback, ja to nazywam knockback, tak. Ja to tak nazywam. Yy, one są po prostu najwygodniejsze. Są mocniejsze te oczywiście z tym, te takie co atakują na wprost, ale te z knockbackiem są lepsze po prostu moim zdaniem. Nie musicie się z nim zgadzać, z moje zdanie to jest moje zdanie. Każdy może mieć swoje, nie, nie wiecie. I zaraz ginę od tych slime'ów. Dobra, szukamy jeszcze miejscówki jakiejś. Nie chcę się daleko wybierać gdzieś, bo mi się to nie opłaci po prostu. Tutaj sobie wejdziemy. Ale widzicie, tutaj jest płaski teren. Wydaje mi się, że tutaj mogę zrobić spokojnie jakąś... Nie chcę, żeby mi tu slime wpadł po prostu. Yy, możemy sobie tutaj na górze, tutaj, widzicie, to sobie zrównam, tylko wytnę te drzewa i mogę sobie zrobić tutaj domek. Jak domek będę budował, to już zastanowię się w następnych, przed, znaczy między następnym odcinkiem. Yy, ponieważ, aha, tego się nie da, tak się kilka teraz. Yy, ponieważ możecie podrzucać mi pomysły, jeśli chodzi o to. Słuchajcie, bo tu slimy idą znowu. Nie wyjdę stąd, bo teraz nie będą się na mnie rzucać. Nie, dobra. Jak mam stąd wyjść? Moment. Coś muszę patentować. Się, dobra, może inaczej, prościej co zrobię. Dobra, tak. No i... O, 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 tutaj widzę to duże drzewo. O, tak, dobra. To pod tym drzewem będzie taka... O Jezus, zapomniałem o tych slime'ach, o Boże. Dobra, jakoś tutaj sobie damy radę spadać sobie. O, widzicie, jest fajne, bo leję ich równo. Ale szybko zabijemy jeszcze. Leżeć gnoje. Pięknie, dobra. Teraz się przebijemy przez ten, przez to drewienko. Zbierzemy tamte wazony szybko i zrobimy sobie bazę tutaj wokół tego drzewa. Na dole tutaj sobie zrobimy bazę. Aha, już jest jakiś większy slime tam. Mi się nie za bardzo podoba. Najgorsze jest to, że jeszcze trochę i będzie noc. O, widzicie, ten już jest mocny. Jest purple slime. Po prostu fioletowy slime, czy różowy, nie wiem, dla mnie to bez różnicy, chyba fioletowy. Purple, nie wiem. Angielski to jest u mnie masakra. Dobra, nieważne. Nie wydam wam trudu po angielskim. Gościu, spadaj. Dobra, ja sobie zetnę drzewa. Tutaj szybko. O. Dobra, ścinamy te drzewa.
I teraz zbudujemy taką szybką chatkę. Nie będzie ona wysoka. Na razie tyle. Ok. Jeszcze sobie tutaj wyrobimy miejsce na drzwi. Na trzy, ok. I zrobimy sobie workbencha. Tak. I tu sobie go postawimy. Se, nie, sobie. Muszę się nauczyć poprawnie wymawiać wszystko. Ok, i robimy szybko drzwi, zanim się tu coś dostanie. Drzwiczki. Ok, mamy drzwi. I teraz, kochani, zrobimy sobie drewnianą ścianę. Ścianę się robi tak. Widzieliście, no po prostu musicie mieć trochę drewna i ściany się kładzie jak normalne klocki, z tym, że ściany nie zawadzają o... O Boże. O żadne inne, na przykład, bo to są ściany, tak? A to są te tła ściany, ja to tak nazywam. Ściany w tle, tak to będę nazywał, dopóki nie wymyślę czegoś lepszego. A to są zwykłe ściany takie. I na tych ścianach mogę kłaść, widzicie, tak. A tutaj, widzicie, nie mogę, bo tu jest już... O, widzicie, bo tu nie ma takiej ściany z tyłu. Co jest? Aha, bo stałem przy drzwiach, dobra. No, otwórzcie się. Co jest? Nie mogę drzwi otworzyć. O gościu. Muszę drzewo... Aha, dobra. Muszę chyba to drzewo ściąć, zeciąć. Nie, ściąć muszę je. No aha, dobra. Już. Wymyśliłem, dlaczego nie mogłem. Dobra, ten slime sobie poszedł. I teraz wam jeszcze pokażę. Tak, tutaj widzicie, nie mogę kłaść drewna, bo nie ma tła tutaj, a tutaj jest tło. O, będę na to tło mówił, to tak będzie bardziej. I tak. I to tak wygląda. Żeby tą ścianę zedrzeć, nie mogę kilofem, ani siekierą, ani niczym. Tylko takim specjalnym młotkiem tutaj jest. Nie wiem, czy go mogę już stworzyć. Nie mogę go chyba stworzyć. No nie mogę. Tutaj widzicie zbroje, ale te zbroje są takie pierwsze. No, no co, zrobię sobie te zbroje. Dam sobie na equip. Tu sobie damy i zrobimy sobie buty. Ok, bonus defense. No i mam teraz trzy defensa. Co teraz mogę tutaj zrobić? Mogę sobie... Nie mogę sobie piecyka zrobić. Ja zrobię sobie pochodnie. Tu i tu. I kochani, ja kończę tutaj teraz nagrywać. Znaczy, to będzie dla was cięcie. Ja wychodzę teraz z domu. Dla mnie będzie dłuższą przerwą, dla was będzie pewnie parusekundową, więc słyszymy się za chwilę. Cześć, siemano, witajcie z powrotem. Jestem już po tej dłuższej przerwie dla was, yy, sekundowej w sumie. Ym, wchodzę znowu na świat.
I gramy dalej. Muszę się teraz przypomnieć. Muszę sobie teraz przypomnieć, co robiłem. Chyba tam się umieściłem w domku i skończyłem, zaraz zobaczę. Okej, jesteśmy na spawnie z powrotem. To ja biegnę do domku najszybciej jak mogę. Przydałoby się kamienia trochę zebrać. Zbiorę sobie tu po drodze kamienia trochę. O, zabiłem króliczka. Ups. Oj, nieważne. Dobra, skopiemy tego kamienia tutaj szybko jeszcze. Weźmiemy sobie, tak że można piecyk sobie zrobić. Jak ja mam w ogóle? Rudry Copper Pickaxe, Quick Copper, Quick Copper, ok. Jest mnóstwo opcji w tej grze, to jest jednak piękno, Boże, piękno. W tej grze jest... Nie, nie mogę się wysłowić, moment. Oj, nieważne, dobra, trudno. Chodzi mi o to, że ta gra ma po prostu aż przesyt, przesyt chyba tego, że tych opcji po prostu. No więc ja chcę to zobaczyć. Damage, critical strike i knockback, okej. No to ciekawy. Kill off. Dobra, lecimy sobie tutaj. Przydałoby się znaleźć jakaś, jakaś, jakieś itemy za niedługo, takie już porządniejsze. Gdzie mam chatę? W tamtą stronę na pewno. Mnie ten zaatakuje pewnie. Dobra, zlejemy go szybko, ładnie. Jest moja mini chatka, puchatka. Zrobiłem tu jakąś tą. <clears throat> Okej. Teraz pokminimy dalej coś. Mogę zrobić ognisko, ale bardziej mi zależy na piecyku. O, jest piecyk, dobra, mogę piecyk zrobić ładnie. No widzicie, już zombiaki lecą. To są właśnie, teraz wyglądają inaczej, to sporo inaczej. Szczęście chyba nie mogą mi się wbić do domku. Mam taką szczerą nadzieję. To byłoby to nieciekawe. A nie ten przycisk. Przydałby się jakiś porządniejszy. To ma siedem, to ma pięć. No to zrobię tego. No tego wywalę. Ten jest niepotrzebny. Okej. No i to jest lepszy mieczyk od razu. Ale teraz tak sprytnie to zrobić. What the fuck. Zleją mnie. A głupio to zrobiłem, niepotrzebnie aż tak. Za dużo ich.
Muszę ich jakoś wymigać. Ojej, oj. Źle to zrobiłem. Dobra, ja wam tu oczywiście chyba to przyspieszę. Albo nie, nie ma sensu. Wiecie, taka trochę lipa. Nie ten, nie, nie te itemy na takie potwory. Myślałem, że trochę tu zaszaleję, jednak się nie udało. Trudno, raz się żyje. Jolo. Masakra. Jeszcze sobie zetnę jedno drzewo po drodze. Okej. Jeszcze zobaczę. Spadaj, gościu. Te oka są wkurzające naprawdę, bo one tak... On... O, już do mnie zombiaki lecą. Ojej. Dobra, uciekł. On się wymigał. Jest zombie ze slime'em na głowie. Spadać, gościu. To jest wolne jednak ten mieczyk. I on nie wyrabia. Dostałem hapeki. Czyli spoko. Dla mnie lepiej. Jak wypadałoby zaraz... O, jest gwiazdka, gwiazdka, gwiazdko. Gwiazdko. Okej, gwiazdka zdobyta, ładnie jest. Zaraz szybko do chaty. Jest mój posążek, posążek. Obelisk. Dobra, lejemy, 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 lejemy. Gość, leż. Dobra. I szybko do domku. Nie zdążę, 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 zdążę. Och, zdążę, dobra. I teraz zrobimy sobie taką tutaj odnogę w dół. Idziemy szukać jakiejś kopalni, może się uda. Glina. Glina jest niepotrzebna, no ale nie jest to jakoś ciekawe, ale na pewno Terrarię na pewno będę nagrywał z kimś, tylko to muszę rozkminić sobie kogoś. Ale to spokojnie coś się wymyśli. Byle wam się fajnie oglądało. Tak sobie robimy pochodnie. Tutaj miał długi szyby chyba. Już tu widzę jakieś... To jest chyba zwykły ten, zwykły kamień. No, zwykły kamień, ale tutaj już też można sobie odnogę zrobić, jakąś tam pierwszą. Z tą stronę też sobie zrobimy. Coś tu będziemy potem budować. To na pewno. Jakieś tu może schowki albo coś, albo takie na surowce mineralne, jak będę wychodził, to żebym coś sobie po prostu schował. I lecimy znowu w dół.
Jeszcze jest jeden taki błąd, nie błąd, taka rzecz, która czasem może przeszkadzać. Znaczy przeszkadzać, byłaby przydatna, powiem. Na minimapce po prawej stronie macie pokazaną minimapkę, jakby była w dzień, znaczy mapę, jakby była w dzień. I to jakby zmienili na cykl jeszcze, jakby był na przykład noc i to się zmieniało tam z noc, dzień, to by było ciekawsze, bo można by było wiedzieć na przykład, jak się jest w kopalni, to jaka jest pogoda na górze. Moim zdaniem byłoby to ciekawsze, ale to tylko moim zdaniem. Możecie wyrazić swoją opinię. I piszcie mi też co do Lola, bo w Lola będę grał i to już na pewno nie jest sam, tylko już na bank z kimś. Z Rainflyem chociażby nawet. Rainfly, pozdrawiam cię. Będę też grał w Warzy, ale to dopiero jak sobie kupię pewną rzecz do komputera, bo mój komputer yy, na razie przy nagrywaniu Warzy wygląda, jakby miał się spalić. Nie wiem dlaczego, ale tak wygląda. Po prostu nie wyrabiam, mam chyba trzynaście F P S ów, musiałbym grać na nie wiem jakiej rozdzielczości, żeby mi ogarnął to. Nie mam pojęcia, dlaczego tak jest, nie wiem, jest bardzo chyba niezbalansowana ta gra. Nie wiem. A, coś się tam wymyśli. Aha, miałem sobie zobaczyć jeszcze After Sunrise. Ja mam pytanie do tej gwiazdki. Nie mogę jej użyć. Nie wiem, o co chodzi z tą gwiazdką, to sobie mogę schować. Dobra, nieważne. Trochę rzeczy mamy. Lecimy dalej w dół, okej. Nie będzie to nudne, ale wam to przyspieszę. O, wracam do was, kochani, na chwilę. Zaatakował mnie tu pewien potworek też, którego chcę wam pokazać. Nie wiem, gdzie on jest, tu jest. O, dobra, zabiłem go. Jest to taka glizda, jakby to nazwać, która... O, o, patrzcie, znaleźliśmy coś. Jest to glizda, która przekopuje przez siebie i atakuje cię. Jest to też... Ta była akurat łatwa, ale są takie, które są cięższe, one są naprawdę wkurzające. Ale widzę, że znaleźliśmy tu jakiegoś cave'a. Coś tu jest. No te ściany są też fajne, te, te, to tło w sumie, bo można nad tym stawiać pochodnie. Ale to widzę tylko takie, żeśmy sobie znaleźli tyle. To tutaj mam taki pomysł, tak sobie zrobimy.
Żeby tu się woda cisnęła. O, wyskakujemy, dobra. I kopię dalej w dół, czyli my, ja wam tu przyspieszę to. Dobra, kochani, wracamy. Robię tu pewien mały myk. Teraz byle wydostać się do góry, bo chcę wejść na chwilę na górę i coś rozkminić. Dobra, wyskakuję. Ile nad pochodnie tutaj? Wyskakuję, okej. Okay. Dotąd jak sięgam chyba. O tak, będzie dobrze. Dobra. Wyskakujemy na górę, gdyż iż wychodzimy z tej kopalni na razie i będę się już z wami żegnał powoli. Jest to dosyć długi odcinek, znaczy długi, długi, chyba około trzydziestu minut będzie już. Nie wiem, wolę nie ryzykować nagrywać dłuższych, bo wiem, że te dłuższe się nudzą. Więc nagrywam taki krót, znaczy no nagrywam takie krótsze, wiecie, no bo takie dłuższe to się nudzą, jednak mam nadzieję, że wypali mi tymi, z tymi horrorami, co chcę też wprowadzić. Ale to jeszcze nie wiem, jak mi czas pozwoli na to, to jeszcze zobaczę. Zobaczcie mi, że jestem taki lekko zmulony, ale jestem zmęczony dosyć, bo mnie mamusia przywiozła po połowie Krakowa prawie. Skończyły mi się te deski. Jak widzicie sami, mam tryb chyba wędrówki po całym mieście. Jest masakra jakaś. Dobra, szybko musimy się wydostać. Ale jest noc. Okej, ładnie, udało się. Jesteśmy w tym naszym mini domku. Tak wygląda mini mapa z tego, że no troszkę nam jeszcze w dół zostało. Troszkę? Troszkę. Tak sporo. Ale gdzieś na tym poziomie już tu powinny być jakieś surowce i tak dalej. Ale też w następnym odcinku, więc ja się z wami żegnam. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania i łapkowania. Łapki, łapki naprawdę podnoszą mnie na duchu i chce mi się to nagrywać. No i komentarze, jeśli jednak zadałem parę pytań, więc możecie na nie odpowiedzieć. No to nic, na razie.